Witajcie kochani, bardzo mi miło, że jesteście na naszej stronie i zastanawiacie się nad nauką norweskiego razem z nami. Ja mam na imię Natalia i jestem założycielką tej szkoły oraz nauczycielem norweskiego. Większość z Was kojarzy mnie pewnie z Facebooka i Instagrama Norweski z Natalią, z różnych filmików po norwesku i ogólnie materiałów, które tam publikuję. A kto jeszcze nie kojarzy, tego serdecznie zapraszam. Dzisiaj chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć o sobie i o mojej szkole. Studia skończyłam w Norwegii i od 7 lat pracuję jako nauczyciel. Cały czas się doszkalam i robię różne podyplomówki i kursy związane z nauczaniem, między innymi na uniwersytetach i szkołach wyższych w takich miejscach jak w Stavanger, w Hamar, w Trondheim. Na początku pracowałam w norweskich szkołach, aż w końcu postanowiłam założyć swoją własną. Dla mnie prowadzenie szkoły językowej to jest ciągły rozwój, nauka, doszkalanie się, no i zdobywanie nowych informacji na temat metod nauczania. Moje doświadczenie i wykształcenie jest oczywiście dla mnie ważne. Dzięki wykształceniu zdobyłam wiedzę o języku i nauczyłam się też, jak tą wiedzę skutecznie przekazywać Wam. Ale tak naprawdę uważam, że jest jeszcze coś innego, kluczowego, co sprawia, że jestem dobrym lektorem. Jest to fakt, że mi zależy. Zależy mi na uczniach, moi uczniowie są dla mnie ważni, każdego traktuję indywidualnie i dlatego zawsze na początku pytam o Twoją historię. Jak długo mieszkasz w Norwegii? Co Cię tu sprowadziło? Jaki jest Twój cel? I wtedy łatwiej zobaczyć mi cały obraz i człowieka z pragnieniami, marzeniami, czasami też można powiedzieć lękami. I ten cel, o który też pytam na początku, zawsze staram się zapamiętać. To może być zdobycie wymarzonej pracy, dostanie się na studia, rozmowa z nauczycielami dziecka w szkole po norwesku, a może po prostu chęć pozbycia się strachu za każdym razem, jak się idzie do apteki, do lekarza czy do sklepu, albo po prostu trzeba porozmawiać z sąsiadem. I oczywiście, że kiedy moi uczniowie piszą mi, że zdają Norskprøve czy Bergenstest, to jestem szczęśliwa i dumna, ale gdy ktoś pisze mi, że się przełamał, że przełamał bariery, że zaczął mówić w pracy, nie boi się już u lekarza rozmawiać po norwesku, znalazł przyjaciół w Norwegii, to to jest dla mnie najpiękniejsze i to daje mi taką największą satysfakcję w pracy jako nauczyciel. I warto tutaj podkreślić, że język jest kluczowy. Dzięki językowi komunikujemy się, wyrażamy swoje potrzeby, emocje I ja doskonale wiem, że przeprowadzka do innego kraju może być stresująca, bo sama przeprowadzałam się do 5 różnych miejsc w 5 różnych krajach. I dlatego jesteśmy tutaj, żeby Ci pomóc i ułatwić tą przygodę i ułatwić Ci też ten start w nowym kraju. Także dlatego, że każda osoba jest dla mnie ważna, to czasami trzeba poczekać na miejsce na kursie kilka miesięcy. Nie chcę robić miliona kursów, bo wtedy nie będę mogła się już skupić na każdym z Was tak, jakbym chciała. I żeby chociaż troszeczkę skrócić ten czas oczekiwania, to współpracuję z innymi lektorami, którzy w mojej opinii są cudownymi osobami. Nie jest łatwo znaleźć dobrego lektora, z każdym przeprowadzamy lekcję próbną, różne rozmowy. Każdy lektor też uczy według tej samej metody i korzysta z moich autorskich materiałów. Ścieżka nauczania jest taka sama u każdego z nas. Każdy lektor ma długie doświadczenie pedagogiczne, zna norweski na wysokim poziomie, no i co najważniejsze, jest zaangażowany i prowadzi kursy z pasją. Atmosfera kursu jest niezwykle ważna, dlatego że chcę, żeby każdy czuł się na naszych kursach mile widziany i przychodził na zajęcia bez stresu i bez spiny. Ja osobiście monitoruję pracę każdego lektora, każdy otrzymuje ode mnie feedback. Sama też poddaję swoją pracę rewizji i mam różnych mentorów. Dzięki temu dostaję informację zwrotną o tym, co mogę zrobić lepiej, co poprawić, w jaki sposób powiedzieć coś inaczej. Zawsze mogę też dopytać, jeśli sama mam jakąś wątpliwość. I właśnie dzięki temu jestem na bieżąco z niuansami językowymi i tą wiedzę mogę dalej przekazywać Wam. I chciałabym też powiedzieć króciutko o naszych kursach. Spotykamy się w małych grupach, zazwyczaj sześcioosobowych. Każde zajęcia są nagrywane i udostępniane razem z czatem i innymi materiałami na Waszej prywatnej grupie. I dzięki temu możecie powtarzać materiał i macie też możliwość nadrobienia tego, co się dzieje na lekcji, jeśli akurat nie jesteście obecni. Wszystkie materiały i filmiki są dostępne jeszcze 6 miesięcy po zakończonym kursie, także możecie wracać do tego, co przerobiliśmy. Na zajęciach mamy jedną bazową książkę, ale korzystamy także z wielu naszych autorskich materiałów, prezentacji, plansz, różnych zadań, quizów. Przykłady takich plansz możecie sobie zobaczyć na naszych mediach społecznościowych. Na każdym poziomie już od samego początku staramy się też włączać dużo podcastów, filmików, artykułów z życia codziennego. Bardzo często na początku zajęć mamy takie krótkie testy przypominające, żeby to była dla Was taka motywacja do nauki, jak i sprawdzenie samego siebie. Co potrafię, co jeszcze muszę powtórzyć. No i poza tym wiem, że jeśli pracujemy i studiujemy, to często ta nauka języka schodzi gdzieś tam na drugi plan, mimo wielkich chęci. Więc to jest też taka troszeczkę, można powiedzieć, adrenalinka, że okej, muszę się pouczyć, bo będzie teścik. Tak, żeby po prostu Wasze rezultaty były jeszcze szybciej zauważalne.
Na zajęciach mamy także zadania w parach, prezentacje ustne, dodatkowe spotkania w stylu Språkcafé dla chętnych. Zawsze dużo rozmawiamy na przeróżne tematy, tak żeby się przełamać i potem móc prowadzić takie same rozmowy w życiu codziennym. Więc kochani, jednym zdaniem zapraszamy serdecznie. Czasami trzeba chwilkę poczekać na miejsce, ale warto. Do zobaczenia na kursach.